Dzisiaj dodatkowo jeszcze złożyłem dwa bardzo istotne dokumenty do wniosków dowodowych. Jednym z tych dokumentów jest Pfizer, dokument znany jako Pfizer pięć trzy sześć. Każdy może sobie go wygooglować. Natomiast istotne jest to, że na stronie siódmego tego, na stronie siódmej tego dokumentu można znaleźć dane, które mówią, że te preparaty w dziesięć tygodni, a jest to badane na przestrzeni czasu czternastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego ósmego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, te preparaty zabiły tysiąc dwieście dwadzieścia trzy osoby, a uszkodziły zdrowotnie czterdzieści tysięcy osiemset sześćdziesiąt trzy. To jest oficjalna dokumentacja Pfizera, która miała być, e, chcieli zachować to tajnie, natomiast sędzia federalny nakazał odtajnienie tych dokumentów. No ale przerażające jest to, że skalując te liczby, czyli liczbę badanych do liczby podanych preparatów i podpierając się tymi danymi odnośnie śmierci i uszkodzeń zdrowia, mamy przynajmniej, bo jest to tylko trzytygodniowy okres, więc nie wiem, jak to dalej skalowało, mamy przynajmniej siedemnaście milionów zabitych ludzi i pięćset sześćdziesiąt siedem milionów ludzi o uszkodzonym zdrowiu tylko przez ten jeden preparat na podstawie trzytygodniowych, trzymiesięcznych, przepraszam, badań, co zakrawa, wypełnia znamiona ludobójstwa i aktu terrorystycznego popełnionego na całym, na całej populacji tak naprawdę. I drugi dokument, jaki złożyłem, to jest nowy dokument, który się niedawno ukazał zero trzeciego zero pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i on obiega teraz internet. Jest to zbiór badań dotyczących po pierwsze składu preparatów i wszystkich producentów, nie tylko Pfizera, ale też AstraZeneca, Moderna. Te badania wskazują, że zawierają te preparaty grafen, który jest wysoce toksyczny i szkodliwy dla naszego zdrowia, mimo że producenci preparatów nigdzie nie wykazywali obecność, obecności tego typu substancji, co znowu podsumowuję, podsumowując, ludzie zostali oszukani, została im podana trucizna i mają tego ogromne konsekwencje w postaci zgonów i nopów, które były naprawdę na masową skalę rejestrowane. Co prawda w Polsce wiemy, że zgłoszenie nopu graniczy często z cudem.